Widziano ją bowiem nierzadko, jak krząta się przed chatką. W ogródku i na podwórku w czerwonym kapturku. Tak się zwała, jak się zwała. Często w niebo spoglądała, w modre niebo, kiedy ptaki szybowały pośród chmurek. Teraz wiecie, kto to taki?
Nie wróżek, nie wróżek, nie jeż, nie ptak, czerwony kapturek to ja właśnie ja. Ma oczy, modre oczy, buzi modre twarz. Nie wróżek, nie wróżek, nie jeż, nie ptak, czerwony kapturek to ja właśnie ja. W tej chatce przy nawie mój tata świat, nie psotę, nie kłamie, a bawi się ten las. Jedna kwiat i świerkan wiatr, kocham każdy kwiat, powieźmy na wtórzek, a las i gra. Czerwony kapturek to ja właśnie ja.
W lesie, stąd chyba z milę, a może nawet nie tyle, mieszkała babcia Czerwonego Kapturka. Zbierała lecznicze zioła rosnące dookoła, miała oswojonego dzięcioła i jeża, i wiewiórkę, a bardzo kochały się z Czerwonym Kapturkiem. Pewnego ranka matka rzekła do Czerwonego Kapturka:
Mleko, nakwasić ogórków, a to przecież niedaleko. Skocz do babci, czerwony kapturku. Dobrze? Proszki od bólu głowy i olej rycynowy. Fasolki do płukania i maść do nacierania. Nie trać, córeczko, czasu. Leć do babci do lasu. Idź prosto, nie zbaczaj tylko z drogi, bo tam w lesie wilk mieszka, wilk okrutny i srogi. Słuchaj mojej przestrogi.
Biegnie Czerwony Kapturek, jak przykazała matka. Nie zbiera ptasich piórek, nie zrywa nawet kwiatka. Tu strumień, tam pagórek, a w środku ścieżka gładka. Biegnie Czerwony Kapturek tak, jak prowadzi dróżka. Na drzewie jemiołuszka śpiewa głosikiem cienkim swoje leśne piosenki. Wilk, siedząc na jednej z osik, też pragnie zaśpiewać coś i dźwięcznie wykręca głos. Siódmy Podwinął pod siebie ogon, rozejrzał się, czy nie ma nikogo i do babci w okienko zapukał. Po czym szybko schował się za murek.
Kto to puka? I czego tu szuka?
To ja, babciu, czerwony kapturek.
Jakiś dziwny masz głos.
Bo mam głos. A borem lasem przybiegłam tu sama z lekarstwami przysyła mnie.
Nie zdążyłam cię dostrzec przez szybkie. Chodź do okna.
Niestety nie mogę, bo po drodze zraniłam się w nogę. Ledwo stoję, a wpuść, babciu miła.
No i babcia drzwi otworzyła. Możecie sobie, moi drodzy, wyobrazić, co się wtedy stało. By opisać to jest za mało. Przerażenie zaciska wprost gardło, bowiem wilk wdarło i ryknęło.
Biały wilk. Mam chrapkę na babkę! Tylko trzy, dostaję chustki. Jem wszystko, że aż kurczy.
To rzekłszy wilk połknął staruszkę, tak jakby łbem połyka muszkę. Ale kiszki wciąż grały mu marsza, bowiem babcia, osoba starsza, była koścista i chuda, a więc obiad nie bardzo się udał.
Brzuch mam pusty po takiej potrawie. Przyjdzie wnuczka, to sobie poprawię. Ale zanim ten ptaszek tu strunie, przeobrazić się muszę w babunię. Włożę czepek staruszki na głowę. Gdzie piżamka? Jest. Gotowe. Teraz hops pod pierzynkę do łóżka. O, lusterko. No tak, jeszcze chwilkę. Wykapana babunia staruszka, niepodobna zupełnie do wilka. Schowam łapę, bo widać pazurek. Idzie? Idzie czerwony kapturek.
Pobiegnę na szurek, a las i gra. Czerwony kapturek, to ja właśnie ja. O, chatka babuni, co też się u niej dzieje? A to co? Wiewiórka na dachu orzechy we mnie rzuca. Pewnie z uciechy. Nie, puści się jak jędza, ona mnie po prostu odpędza. Wiewióreczko, cóż to znaczy? Kiedyś mi witałaś inaczej. Powiem babci, dostaniesz burek.
Kto tam?
To ja, Czerwony Kapturek, borem lasem tu przybiegłam sama, z lekarstwami przysłała mnie mama.
Wejdź, kochanie.
Już idę, już lecę. Babciu, a może zapalić świecę?
Nie, ja wolę, kiedy jest ciemno. Chodź, kapturku, przywitaj się ze mną.
Babciu, a dlaczego masz taki dziwny głos i mówisz przez nos?
Jesteś głupia, ugryzła mnie osa. Zresztą nie wtrącaj się do mojego nosa.
Babciu, dlaczego jesteś taka zła?
Boś za długo do mnie szła. A zresztą nie pytaj już więcej.
Babciu, a gdzie twoje ręce?
Pod pierzyną, bo mi zmarzły na zimnie. Chodź, przestań pytać, chodź tu do mnie i usiądź tu przy mnie.
To rzekłszy,
Babciu, ja się trochę boję, bo te zęby jakieś nie twoje.
Dobre są każde zęby, które prowadzą do gęby, a że gryźć nimi wygodnie, zaraz ci udowodnię. Aaaa!
to rzekłszy, wilk połknął. To rzekłszy, wilk połknął dziewuszkę, tak jak wróbel popielniczkę. Oblizał się, jęzorem mlasnął, wlazł pod pierzynę i zasnął, nie troszcząc się więcej o nic. Ale to, moi drodzy, nie koniec, bo właśnie z dąbrowy szedł z tamtej strony gajowy. Posłuchał, a gdzie ten gajowy? Właśnie z dąbrowy szedł z tamtej strony gajowy. Posłuchał, to wilk wyśpiewał. Posłuchał, to szumią drzewa. Potem jeszcze przybiegła wiewiórka i tak się dowiedział o losie czerwonego kapturka.
Przez lasy, przez dąbrowy, wędruje gajowy. Na drogę biegła małego Łapać na wilką
Zapchana.
Przez lasy, przez dąbrowy, wędruje gajowy.
Na trąbkę w lesie gra i gra, a echo niesie tra la la. Ma broń na żółtą dzwoni, na broń go obroni.
Gajowy idzie, wydłuża krok, bo już dookoła zapada mrok. I głos uchacza lekki tęsknieje, w oddali chatka babci widnieje. Idzie gajowy, patrzy przez szybkę,
O, tu potrzebne działanie szybkie.
wchodzi do środka, zapałką świeci. I cóż zobaczył? Zgadnijcie, dzieci. Wilk pod pierzyną spokojnie chrapie, trzyma czerwoną czapeczkę w łapie, a brzuch ma taki pękaty, że zajmuje nieomal pół chaty. Gajowy mu do gardła przystawia dwururkę.
Czysta.
Łapy do góry. Coś zrobił z babcią i czerwonym kapturkiem. Oddawaj, bo ci kulę szyję kulami przeszyję.
Ojej, po co tyle hałasu? Zapomniałem wrócić do lasu. Zaspałem, bo myślałem, że to niedziela. Proszę pana, niech pan nie strzela. Litości, panie Gajowy.
O litości nie ma mowy. Będziesz miał wilku nauczkę. Oddawaj szybko babci i wnuczkę. Liczę do trzech, a potem 1, 2.
Już je oddaję z powrotem, tylko niech pan tę lufę zabierze. Muszę się natężyć malutko. Masz pan za
I wyobraźcie sobie, że z paszczy wyskoczyły mu obie, nie na różowe, a przy tym stanie całkiem przyzwoitym. Babcia nawet uzdrowiona. Czerwonego kapturka chwyciła w ramiona i tak się całowały, ściskały, cieszyły, że odzyskały zaraz i humor, i siłę. Potem się gajowemu rzuciły na szyję.
Niech nasz pan gajowy żyje 100 lat albo i więcej.
Cóż my możemy dać panu w podzięce? Chyba ten kapturek z czerwonej bluzki na pamiątkę od mojej wnuczki.
Dawaj to. Dawaj. Świetnie.
Niech go pan przymierzy.
No.
Całkiem nieźle leży. Może trochę kucy.
Dalej.
Dodaj więc do kapturka jeszcze dwa kałucy.
Gajowy był w siódmym niebie. Okręcił babcię dookoła siebie, uścisnął się z czerwonym kapturkiem do wilka.
Tak.
A wilka związał bardzo mocnym sznurkiem i zawiózł do zoo prosto do Warszawy.
Mam. Może jeszcze.
Oto jest koniec zabawy, bajki i koniec zabawy, moje drogie dzieci.